Always fix us. We taking control now.
Siemaneczko mordeczki, kolejny już w sumie raz, już nawet nie wiem który, nie liczę, nie ma sensu, szczęśliwi czasu nie liczą. Gramy dzisiaj Karrie, jak widzicie nie bezcelowo ją piknąłem, są dwa tanki w przeciwnej drużynie, jest Kimi, na którą Karrie świetnie się sprawdza, jest także Kagura, którą mogę ograć za pomocą swojego drugiego skilla. Dlaczego na tanków Karrie jest mocny? Jeżeli nie wiesz, to dlatego, że Karrie ma true damage, czyli zadaje nieuchronne obrażenia i pancerz ci, czy nic ci po prostu nie pomaga. Czy masz dużo obrony, czy nie, to jednak ten true damage jest zadawany na podstawie ilości HP przeciwnika, więc jakby zadaje ci procentowe obrażenia, tak? Czyli jak, nie wiem, tank ma 1000 HP, to 100 zabiera, tak? Jeżeli jest to 10%. Jeżeli chodzi o spele, to ja polecam Wam brać na Karrie Aegis, można wziąć Purify. Ja w tej grze wezmę Purify, dlatego że jest Kagura Ultimate, który będzie mnie pewno wkurzał. Jest Alice, która też ma stuna z drugiego skilla, jest ten Uranus, który tam spowalnia coś i ten Minotaur także ma ulta, więc ja tutaj akurat wezmę Purify. Jeżeli chodzi o emblemy, to tak jak widzicie tutaj, ja generalnie gram z Asasynem, ale w tej grze chciałem zagrać z Marksmanem na szybkie chodzenie, na movement speed, tam kto co któryś cios dodaje ci szybkie chodzenie, ma to jakiś tam cooldown kilka sekund. Jest to też bardzo fajne na Karrie, ja wam to także polecam, zwłaszcza że tą Kimi chciałbym doganiać. No to mi na pewno pomoże, a nie Assassin Emblem w tej grze. Więc trzeba też zawsze przemyśleć, jaki emblem będzie dobry, jaka postać będzie dobra na daną grę, przepraszam. Dlatego zawsze bierzcie pod uwagę to, czym gracie i w jaki sposób, bo tak naprawdę każda postać jest dobra, jeżeli jest użyta prawidłowo, w dobrym celu i jest wykorzystywana maksymalnie w danej grze. Tak poza tym, a właśnie, jeżeli już jesteś tutaj, więc to znaczy, że jesteś raczej moim stałym widzem, dlatego dla Ciebie oczywiście jest konkursik. Mam już na koncie ponad 1000 diamondów. Wczoraj był taki mini konkurs na takie, wiecie, rymowanki, jakieś tam fajne teksciki. I o tym wszystkim, jeżeli jesteś ciekawy, na końcu filmu będzie informacja dokładna. Dlatego jeżeli chcesz i chcesz wziąć udział i wygrać skina lub skiny, nawet kilka skinów możesz wygrać do 1000 diamondów, to śmiało bierz sobie udział, na końcu jest dla Ciebie informacja. To jest raczej dla stałych widzów, więc jeżeli jesteś tutaj, to o tym będziesz wiedział i sobie wygrasz skina 1000 diamondów. Jeżeli chodzi o wysłanie, ja to wysyłam, już nawet dwie osoby mogą potwierdzić. 2 miesiące już wysłałem, teraz będzie trzeci miesiąc, kiedy będę wysyłał skina do 1000 diamondów. Na razie dwie poprzednie osoby, słuchajcie, wzięły sobie Haleja Epic. Nie wiem, co oni mają z tym Epic Halejem, ale po prostu jak teraz znowu ktoś poprosi mnie o Epic Haleja za te 900 diamondów, to po prostu wyłysieje czy coś, nie wiem, o co wam chodzi. Więc informacje dokładne są na końcu filmu, będą także o wczorajszym konkursie, dlatego zapraszam, a teraz skupmy się na grze. Na Karrie, słuchajcie, jak widzicie, ja nie wezmę na początku tego kraba. Ten krab nie jest niestety dla mnie, on jest raczej dla midlanera. Słuchajcie, nie patrzcie na to, słuchajcie, tak naprawdę, jeżeli ktoś jest AFK, tutaj w Mobile Legends totalnie tego to nie jest przestrzegane, w innych grach MOBA to jest przestrzegane. Nie powinno się, słuchajcie, to jest chamstwo po prostu, jeżeli ktoś stoi AFK i ty go zabijasz. I to jest chamstwo. Ja oczywiście się tego też podjąłem. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że w Mobile Legends kiedyś oszczędziłem, a minutę później ta sama osoba mnie zabiła, kiedy ja miałem problem z łączem. I tutaj nie chodzi o to, że po prostu miałem jedną sytuację czy dwie. Chodzi po prostu, słuchajcie, o to, że w Mobile Legends nie ma niestety czegoś takiego jak taki respekt, że może dlatego, że ta gra, nie wiem, nie umiem wytłumaczyć, dlaczego tak nie ma, ale nie ma czegoś takiego, że zostawiasz AFK, bo on jest AFK. Po prostu się zabija typa, tyle i tyle. To jest jego problem, że ma problemy z łączem. Więc tak. Jak widzicie, słuchajcie, ja gram z Purify, już się mi przydał tą Purify. Sobie na spokojnie na topie gram. Mogłaby nasza drużyna się bardziej skupić na Turtlu, ale widzę, że też tam fajny rozpierdziel robią na bocie i na midzie. Już tutaj mapę też fajnie kontrolują. Widzę, że wizję robi tutaj nasz Kadża, bo to facet w końcu. Już mi tutaj zwrócili uwagę w komentarzu wcześniej, że jest to facet. Słuchajcie, co jest fajnego w Karrie? Karrie od początku, kiedy już jest, tak naprawdę jest w mecie nawet przez chyba dwa sezony, kiedy w ogóle AD Carry znikło z mety, to ta Karrie dalej się utrzymywała. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego właśnie, że ma te true damage. Jest świetna na tanków, a generalnie AD Carry właśnie ma dostęp, ma styczność z frontlinerem przeciwnej drużyny. Dlatego jeżeli twoje AD Carry z twojej drużyny szybciej zabije frontline'a niż AD Carry przeciwnej drużyny, to teoretycznie już masz teamfight wygrany, tak? Bo zostaje druga linia, czyli po prostu damage dealerzy, tak? Nie ma frontlinera, czyli zostanie tylko damage dealer. Karrie zawsze była w mecie tak naprawdę i będzie w mecie. Jest mobilna, ma movement speeda, ma nieuchronne obrażenia, ma slowa.
I w sumie to jest zajebista. <laughs> Szczerze, serio, Karrie wygląda naprawdę fajnie, ma w sumie wszystkie skiny ma fajne i po prostu no jest tak naprawdę jednym z najlepszych AD Carry. W sumie jest najlepsza. Tutaj wziąłem Turtla. Dobrze, że mam tutaj Purify, się wyratowałem, więc jak widzicie, stoisz tylko i napierdzielasz. No jak ktoś podchodzi, napierdzielasz, nie? Ale wiadomo, że to jest tak jak każda AD Carry, musisz trzymać się z daleka, nie? I zobaczcie, ja myślę, że ja jeszcze go zabiję. Widzicie to? Widzicie te obrażenia? Boom. Więc fajnie jest, słuchajcie, używać tego krążka. Musicie jakby mieć już w głowie, jaki ten drugi skill, ten krążek, który daje wam, przepraszam, skok i rzuca jeszcze takim sztyletem jakby. Jeżeli właśnie taka ciekawostka, jeżeli ona ma ulta, to rzucasz dwoma sztyletami naraz, z dwójki, tak? Czyli masz jeszcze szybciej true damage. Więc słuchajcie, też fajnie jest mieć znać jej zasięg, zwłaszcza tego drugiego skilla, jak rzucasz sztyletem. To jest taki sam zasięg chyba jak autoatak, bo naprawdę możesz nawet tym obijać przeciwników dosłownie na koniuszce, czasami łapiesz kogoś i rzucasz tym sztyletem. Jest naprawdę fajne, polecam wam właśnie nawet pokować z tego, zwłaszcza jak jesteś na ulcie, to rzucacie tym sztyletem i schodzi HP naprawdę cudownie, bo to są dwa hity, czyli dajesz na przykład atak, a dwa autoataki, jak na ulcie jesteś, nie? Dajesz dwa autoataki, krążek i już true damage wchodzi na przeciwnika, więc wam to serdecznie polecam, żeby właśnie tak grać. Dwa autoataki i ten na dwójeczka, nie? Zawsze pamiętajcie, żeby dać autoataki i dwójeczka, nie? Co jest jeszcze fajne w Karrie? Słuchajcie, w Karrie jest to fajne, że możesz dodge'ować skille, tak? Tym drugim skillem możesz tak naprawdę zdodge'ować każdy skill przeciwnika, nie? Mając jeszcze Purify, jesteś odporny na stuny, czyli w sumie, tak jak wiecie, większość postaci damage dealerów to właśnie mają problem z czym? Z czym? Ze stunem, tak? Dostają stuna i są useless, tak? Bo nie mogą nic zrobić w danym momencie i mogą zostać one shota, więc te Purify naprawdę, słuchajcie, grubo weszło w metę. Wcześniej się grało w ogóle AD carry i tak dalej, jakimś ghostem, jakimś flickerem i to troszeczkę odchodzi już od mety, bo słuchajcie, Diggy jest zazwyczaj banowany. Dlaczego tak to się w ogóle zmieniło? Słuchajcie, Diggy jest zazwyczaj, w sumie zawsze prawie jest banowany, tak? Czyli jak jest banowany, co jest dostępne? Słuchajcie, CC, tak? A CC jest przecież OP. Zawsze wiadomo, że jak ten team, który ma dużo CC, to w teamfightie będzie lepszy, tak? To jest po prostu logiczne. Teamfight to są CC-ki, tak? To nie ma tak, że to na pewno nie działa tak, słuchajcie, że jakby wziąć dwa bardzo dobre teamy, tak sam poziom, wziąć CC na C, na bez CC, 0 CC, to wiadomo, że to CC wygra, bo to nie ma chuja, tak? No sorry. Takie są zasady i mechanika MOBA, że tutaj CC musi być w każdej drużynie, przynajmniej zawsze te dwa CC takie mocne.
Dlatego to Purify jest ostro w mecie, bo wszyscy cyceki jadą, Dig jest zbanowany i tyle. Tutaj, słuchajcie, ja nie mam szans, więc nie ma co się porywać. Chociaż widzę tutaj szansę, tutaj wjechał Johnson. Widzicie, słuchajcie, w tanku. Zobaczcie, co ja robię z tankami, nie? Gdzie normalnej dikery to nie ma szans, nie? Ja mogę tutaj po prostu wjechać i zadam okropne obrażenia. Boom. Więc widzicie, została Kimi frontline, tak? A ona sama co zrobi? Wycofa się, tak? Nie ma dwóch tanków, których ja zabiłem dosłownie w sekundę. Zobaczcie, Kimi jest już bezbronna tak naprawdę, za dużo nie zrobi. I ją tutaj spróbujemy sfokusować. Bye bye! Maszkaro. Ona była tutaj na serii, więc dobrze, że tutaj już ją zgasiliśmy. Na pewno nam przeszkadzała naszej drużynie. Jak widzicie, ja już spuszowałem naprawdę ostro topa. Ciężko ze mną było 1 na 1 wygrać, bo Karrie jest po prostu strasznym czempionem 1 na 1. I ja co zrobiłem? To ja poszedłem pomóc mojej drużynie. Ja w tym momencie jestem dużo silniejszy, jestem wyfarmiony. Mam true damage, słuchajcie, jestem mobilny, to teraz już w tym fajcie będę naprawdę ciężki, żeby mnie zabić. Nie robiłem w ogóle wcześniej damage'a, tylko skupiałem się na towerach, na farmie, a teraz, słuchajcie, jestem silny, czuję się silny, czuję się pewnie i na pewno zrobię, zaraz pokażę pazurka i tutaj spróbujemy tą giereczkę odwrócić na naszą korzyść jak najmocniej się da. Więc już widzicie, już drużyna troszeczkę lepiej pyka. Tam ci się boją, nie wiedzą, gdzie ja jestem. Myślę, że już teraz dopiero zobaczyli na mapę, ale ja już tam do nich pędzę i zaraz pomogę mojej drużynie. Ja mam nadzieję, że zdążę. Chociaż najpierw sobie sfarmimy. I tak tam nic po mnie. Nie czuję się pewnie, nikogo tam nie ma, nikogo, kto mógłby mnie wspierać. Wolałbym po prostu uspokoić giereczkę i poczekać na błąd przeciwnika. Najlepiej, słuchajcie, czekać na błąd przeciwnika. Naprawdę przeciwnicy czasami nawet od, słuchajcie, nie wiem, czy mieliście jakiegoś wielkiego comebacka, ale ja miałem nie jednego, słuchajcie, staliśmy po prostu pod wieżami i w końcu przeciwnicy nie wytrzymali, dive, umarli, my lord i to jest już GG. Więc lepiej, słuchajcie, jest czekać na przeciwnika błąd i go wykorzystać jak najbardziej. Ja mam tu jeszcze Purify, więc ja się ich nie boję. Nie boję się, dawaj, chodźcie tu, cwaniaczki. Zobaczcie, zobaczcie, co, zobaczcie, widzicie to? Nic mi nie zrobi. Zobaczcie, lecimy. Zobaczcie, lecimy, boom. Co tu gnoj? Ja się z nich leczę, jak nie wiem z czego, przecież easy. I boom. Aksa kupuję na... Oh. Cut, cięcie, tego nie będzie tutaj jak coś w planie. O nie. Kurwa. <laughs> Ale się wywaliłem, co? No nie wierzę w to, słuchajcie, no było tak dobrze, było tak dobrze i peszek, peszek. Słuchajcie, bywa naprawdę, czasami nawet taki pech jest.
Więc zobaczcie, może skupię się co mam. Tu mam na razie tak Huntera. Pierwszego zbieram Huntera, jest najlepszy moim zdaniem, najlepszy itemek, buty na manę, wiadomka, bo często używam dwójki do dodge'owania skilli. Endless Battle, słuchajcie, Endless Battle na Karrie jest taki średni, ale słuchajcie, jak jest dwóch tanków przeciwnej drużynie, to ten Endless Battle nabiera jakiegoś sensu. Jeżeli jest tylko jeden tank, to ja z tym Endless Battle bym się wstrzymał i wolał już kupić wcześniej po prostu taki fioletowy itemek na attack speed i także się fajnie skaluje z jej pasywką, więc już to bym wolał. Czekajcie, teraz teamfight i zaraz dokończymy myśl. Jak widzicie, słuchajcie, frontline jest cały czas przede mną. AD carry, oni też mają, widzicie, Kimi też miała frontline i ja tutaj ten frontline, zobaczcie, jak ja szybko wybijam ten frontline. To jest po prostu straszny, straszny damage. Już tutaj Lordzika zrobimy sobie i tu już będzie raczej przewaga, już tak jest zrobiona na nas, że przeciwnicy tam dużo nie zrobią. Widzę tu już Kagurkę na mapie się pojawiła, ona idzie topem, zaskoczymy ją, nie damy jej wejść do naszego lorda. Słuchajcie, trzeba zawsze chronić lorda i papa Kagura, papa, my sobie dokończymy lorda, a tobie życzymy papa. Słuchajcie, dokończę myśl tylko. No właśnie, gadaliśmy o buildzie, słuchajcie, o właśnie ten fioletowy itemek, który przed chwilą kupiłem, to właśnie warto go mieć nawet wcześniej jakoś. Dobrze jest kupić, słuchajcie, Demon Huntera, właśnie ten fioletowy itemek i kupić Axa, słuchajcie, ja naprawdę polecam Axa na Karrie, daje ci cooldowna na drugi skill, leczysz się także z drugiego skilla i z pierwszego skilla, więc jest to naprawdę fajne. Polecam wam, wtedy Karrie jest po prostu dosłownie nieśmiertelna, masz z autoataków, przepraszam, Vampa, masz jeszcze spear Vampa ze skilli, a ona ze skilli też także atakuje. Tak jak widzicie, tutaj nawet była próba tutaj zaatakowania tymi ostrzami, tylko próbujcie obijać sobie jak najwięcej tylko możecie. Szybki jest cooldown, pięknie tutaj Johnson wjechał. Myślę, że już jest koniec gry. A raczej już z tego już sobie nie poradzą, chociaż nie mamy minionów, może tutaj coś jeszcze będzie ciekawego. Ale zobaczcie, zobaczcie, jakie mam obrażenia. Po prostu to jest straszne, to jest straszne, to jest straszne. Nic mi nie zrobią. Ja zaraz tu mogę w nich bić. Pff, patrz, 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 jaki damage. Pff, o kurwa. Troszeczkę za ostro wjechałem. Słuchajcie, więc o właśnie, zobaczcie sobie itemki. Nawet sobie zatrzymajcie, jak chcecie, czy coś. Ja wam polecam właśnie kupić najpierw Demon Huntera. Ten fioletowy itemek jest bardzo dobry. Na jednego tanka, czy mają dwóch, też jest bardzo dobry. Później kupić Axa i tak naprawdę te trzy itemy są najważniejsze na Karrie. Możecie iść także nawet troszeczkę w tanka, możecie kupić sobie Athene Shield, możecie kupić coś na defa. Jeżeli chodzi o buty, to można nawet kupować buty Swifty. O, ładnie tutaj Smurfetka porzuciła Johnsonowi killa. Ja wam także polecam buty na manę, regen. Ja w ogóle, słuchajcie, mana, regen buty Tak naprawdę, jeżeli chodzi o te buty, to są, chyba nie ma lepszych butów dla czempionów, które używają many. W sumie wszystkie czempiony używają many, a te, które używają, potrzebują jej naprawdę w early game zwłaszcza. Więc tak naprawdę te buty, jakie kupujesz, one są mega dobre. O matko. One są mega dobre, bo masz manę zawsze w early game, tak? Nie zawsze HP ci schodzi. Ja gram generalnie tak, żeby mieć to HP jak najwięcej i brakuje mi po prostu many, bo gram agresywnie dosyć i to manę zużywam. Czy to na stwory, żeby szybciej farmić, czy to także na przeciwników, więc te mana regen buty dają mi tą taką przewagę w early game, nie? Naprawdę dużą przewagę. Później możecie je sprzedać, tak? Ale w early game myślę, że nie ma lepszych butów niż w early game niż buty na mana regen dla postaci, które mają many. Nie ma. Nie ma. Myślę, że nie ma lepszych butów, więc wam je gorąco polecam. Na większości AD carry też one fajnie działają. Ło, zobaczcie, jaki skill vamp. Boom. Pff, to chodź, cwaniaro, chodź. O, ty, chodź tu, chodź. Ona mi... I boom. No zobaczcie, czy ta postać nie jest chora, słuchajcie. I ona jest tak naprawdę całe wszystkie sezony jest chora po prostu. Więc dzięki wielkie tutaj dla wszystkich widzów, z którymi grałem, ziomeczków. Przepięknie zagrali. Właśnie, słuchajcie, taka ciekawostka. Mamy już, słuchajcie, chyba ze 100 gier rozegranych razem wspólnie z widzami. To jest moje drugie konto, Smurf, gdzie był Epic, a już z widzami wbijamy Legendę 2, na tamtym jest Legenda 3, więc szybciutko to leci. Zaraz będzie Mythical tutaj, myślę, i zmienię sobie konto. Chciałbym, słuchajcie, też pograć z niższymi rangami. Mam nadzieję, że się uda, więc jeżeli masz Mastera, jakiegoś Grandmastera, to także zapraszam Cię, bo zazwyczaj jest właśnie gra z widzami Epic, Legend, czasami Mythical, więc to tyle. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o wczorajszy mam malutki konkursik, gdzie będzie można wygrać skina za 250 diamondów, czy nawet 260, zależy jak Ci tam będzie pasowało, żebyś miał skina. To najlepszy, słuchajcie, komentarz to był właśnie od Legendy TV, bo mega się śmiałem, słuchajcie tego. Było sobie postać Kaja, wszystkich z nami wkurwiała i zaczęła być banowana, a gdy Acner dostał w ręce, ją wszystkich wyjaśnił, zrozum to więc, przemyśl ten tekst i staraj się Kaję w swoim teamie mieć, ziom. <laughs> Najlepszy, który wygrał konkurs, komentarz był właśnie od Kape Bond, dlatego gratuluję i napisz do mnie. Dodamy się do znajomych i po 7 dniach wysyłam Ci skina. Moje siusiaczki i puściaczki. Kolejny konkurs jest już maj. Zebrałem fundusze, żeby ogłosić w końcu konkurs bez pieniędzy, bez diamentów. Nie ogłaszałbym go, więc Wam nawet pokażę jako dowód, że już te diamenty są. Są także przygotowane diamenty już tam ponad 300 na ostatni konkurs, taki mini. Właśnie też będę takie mini konkursy robił, ale teraz już będzie gruba ryba, 1000 diamentów do wygrania. Dlatego jeżeli chcesz wziąć udział, Wystarczy, że subskrybujesz mój kanał z dzwoneczkiem, udostępnisz to wideo Twoim znajomym, bo naprawdę fajnie jest udostępnić swoim znajomym. Uważam, że też mogą mieć szansę, jeżeli to jest Twój znajomy, to tak naprawdę jakbyście mieli oboje większą szansę wygrać, bo chyba cieszyć, to chyba fajnie jak Twój znajomy wygra, nie, skina, bo oboje macie szansę, tak? Każdy ma szansę, oboje macie większe szanse, więc myślę, że to jest fajne, żeby się podzielić ze swoim znajomym. Więc nawet możecie się podzielić jakoś, jak dasz info koledze, to myślę, że spokojnie mógłby powiedzieć, że okej, to ty weź sobie skina za 250 diaksów, ja wezmę za resztę, więc można się jakoś fajnie dogadać. Osoby, które biorą udział, dajcie znać w komentarzu, że wzięliście udział, a także wbijcie w opis, będzie także informacja, będzie także link do Discorda, wbijcie na link do Discorda i dajcie łapkę w górę na kategorii Acner ML Wspólne Granie. Dzięki wielkie!